Jest dobrze, czekajcie, bo kamerka trochę. Dobra, jest teraz dobrze. No. Hej, cześć, siemka, witam was. Dzisiaj chciałbym e, trzeci odcinek z Donrussa rozpocząć i na razie limitki nie ma, więc konkurs stop chwilowo na ten odcinek. Już nie. Tak, mamy trzy po ile? Po trzy.
Po trzy.
Dobra, czyli tak jak ostatnio. Dobra. Trzymaj. I idziemy, losujemy. Ja to teraz wezmę. Teraz ty zacznij może.
Jedź, młody, jedź.
Dobra. To dobra. Son.
Pikę kolejny.
Pikę kolejny. To, to, to idzie na
No to wiadomo, te powtórki, no niestety.
Aguilar. Clean Sheet. Field General, czyli generałowie pomocy. Coś takiego.
Z, z angielskiego to jesteś naprawdę mózg. <laughs>
Kolejna. I Afelaj. Dobra. Po dwie.
Bierz drugą, bo idzie ci dobrze.
Bardzo. Tym razem przewiduję, że dzisiaj by się przydał, skoro ostatnio był Messi Neymar, to teraz by się przydał Ronaldo Bale. <laughs> I tutaj Ronaldo lub Bale teraz, to by było takie.
A jest w ogóle Bale na tych kartach?
Chyba nie ma, ale gdyby był, to, to by był.
No i mamy konkurs zamknięty. Do ilu ta limitka?
U, rzadziutka. Jedna do dziewięćdziesięciu dziewięciu, do stu. Tak można to nazwać.
No, czyli już zamknięty konkurs.
Ili fajnie. Zło, złoty press, press proof.
Dobrze, czyli...
O, i patrzcie, Benzema. <laughs> Kurde, prawie zgadłem.
Wow.
Gdybym powiedział zamiast Bale'a ten, Benzema, Ronaldo, kurde.
A,
Byłby znowu, bym, bym przewidział przyszłość.
bezkurdne mi to.
Dobra. Ale ładnie, press I proof.
Nie pokazuj do góry nogami, mistrzu, bo
No, nie zauważyłem znowu. Tejo.
kto ma laptopa, to jeszcze może sobie odwrócić, ale już taki stacjonarny to nie bardzo.
Ingins. Wladimir. Dobra.
Dobra, otwórz trzecią.
Autograf. A teraz ja wezmę stąd.
Jak będzie w tej takiej, co tak...
Młody wys... Jedziesz, jedziesz.
Jak będzie w tej, co tak trochę zacząłem, będzie autograf, to ja po prostu.
Goście się schodzą.
Edison Cavani.
Gdzie masz Edisona Cavaniego?
Da... Nie wiem, coś, nie wiem, coś mi się po... porypało. David Luiz. Dusan, Dusan Tadic. Hector Herrera. Kurany i Zobnin.
Kurani.
Kolejny Zobnin. Dobra.
Dobra, młody.
Mamy Press i Proof. Co ja, ja to tak będę mówił na to.
Z góry lecimy. Oj, młody, młody. Fred. João Moutinho. Midfield Masteros. Nicole Gatien.
Maestro.
Iniesta. Tu mamy Hulka. No, ostatnio bombarduje te bramy, strzela.
No, Hark to dobry zawodnik.
Kombarow, już też go gdzieś widziałem. I tu mamy International
Baines.
Bainesa, reprezentant Anglii. No tak, czyli tak, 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 tak. Dobra, bazóweczki na kupeczki. Także kto postawił dziewięćdziesiąt dziewięć limit, to w tej chwili wygrywa konkursik.
Mieli obstawiać imiona, powiedziałeś.
Nie imiona, tylko rodzaj limitu. No co ty, chłopie. Milik, Honda, Khedira, El Ghazi, Klasen,
Ciekawe, czy był ktoś, kto obstawił jeden na jeden.
Srna, to przecież już, proszę, Gekas,
Bo tak sprawdzałem chwilę i nikogo nie znalazłem.
Khedira i El Shaarawy.
Dobra, i ostatnia saszetka na dzisiaj.
Nie wiem, czy ustawa przewiduje stopień głupoty.
Musa. Ostatnia saszetka. Thomas Miller. Degen. Herrera. Brahimi. David Luiz. Hugo Lloris. Dajmy go do karteczek tutaj. No i
Kto tam?
Coentrao. Może być.
Coentrao.
Coś tu mi nie pasuje. O, przedtem było sześć i sześć, a teraz
Ostatni odcinek był z Barceloną. trzy, o siedem i pięć.
teraz tak wyszło. Dobra.
No.
Zapraszamy do kolejnych filmików. Narka.
Jarka.
Pa.
Pa, cześć.